Panem de caelum praeservitia oremus. Deus qui natus sacramento mirabilis, passionis mammarum reliquis trica quaesumus.
Niech zstąpi Duch Twój. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Dajcie mi armię dzieci, a uratuję świat. Tak wołał święty Ojciec Pio. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Tak wołał święty Jan Paweł drugi. I widzieliśmy, co zadziało się niesamowitego w naszej ojczyźnie, jak Boże błogosławieństwo, jak moc Ducha Świętego zstąpiła na naszą ojczyznę i dokonywały się wielkie przemiany w sercach Polaków. Dlatego też z wielką radością, jako wojownicy Maryi, bierzemy udział w tej nowej, przepięknej inicjatywie, której patronuje Niepokalanów. Modlitwa dzieci za naszą ojczyznę. O wylanie, o zesłanie mocy Ducha Świętego na Polskę i Polaków. Zaczynamy piętnastego sierpnia. Uroczystość Wniebowzięcia Matki Bożej. I będziemy modlić się każdego dnia dziesiątką różańca, dzieci i rodzice, do dwudziestego piątego grudnia. Po to i dlatego, aby Duch Święty zstąpił na Polskę i Polaków. Ważne wydarzenia przed nami. Potrzebujemy szczególnego błogosławieństwa Bożego dla naszej ojczyzny, szczególnego wstawiennictwa Maryi Królowej Polski. Dajcie mi armię dzieci odmawiających różaniec, a uratuję świat, wołał święty Ojciec Pio. Nasze dzieci, polskie dzieci, wspomagane modlitwą rodziców, mogą ratować naszą ojczyznę, serca Polaków, mogą przemieniać te wydarzenia, które przed nami, pełną moc Bożą manifestację, pełną moc działania Ducha Świętego i Królowej Polski Maryi w sercach Polaków, w sercach polskich rodzin. piętnastego sierpień, dwudziestego piątego grudzień, jedna dziesiątka różańca, dzieci wraz z rodzicami, o zstąpienie, o zesłanie Ducha Świętego na Polskę i Polaków. Niech Was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.